Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, 19 czerwca. Dzisiaj będziemy rozważać wezwanie Serce Jezusa hojne dla wszystkich, którzy Cię wzywają. Będziemy rozważać Ewangelię według świętego Mateusza, rozdział 7, wersety od 7 do 11. Proście, a będzie wam dane. Szukajcie, a znajdziecie. Pukajcie, a zostanie wam otworzone. Bo każdy, kto prosi, otrzymuje, a kto szuka, znajduje, a pukającemu zostanie otworzone. Czy jest wśród was taki człowiek, który gdy syn o chleb go prosi, poda mu kamień, albo gdy o rybę prosi, czy poda mu węża? Jeśli zatem wy potraficie, choć zepsuci jesteście, dawać swym dzieciom dobre dary, to ileż bardziej Ojciec wasz, który jest w niebie, da to, co dobre, proszącym Go. Serce Jezusa hojne dla wszystkich, którzy Cię wzywają. To jest serce, które jest hojne. Mówiliśmy o pełni, mówiliśmy o tym, że to jest serce, które jest przepełnione i chce nam dawać. Dzisiaj Chrystus mówi, proście, a będzie wam dane. Jeżeli nie prosimy, to tak naprawdę tego chyba nie potrzebujemy. Jeżeli o coś nie proszę, to daję znak, że tego nie potrzebuję. To nie jest dla mnie ważne. Kiedy coś jest dla nas naprawdę ważne, to o to prosimy. I to mamy przykład w małych dzieciach, kiedy naprawdę coś jest dla nich ważne, będą tak długo prosić, aż rodzice im to dadzą. Ale rodzice nie zawsze dają wszystko, o co dzieci proszą. Wyobraź sobie, że przychodzi trzylatek i prosi ciebie o nóż. Myślę, że nikt z nas nie dałby trzylatkowi noża. Dlaczego? Dlatego, że wie, że się może skaleczyć i najprawdopodobniej się skaleczy. Dlatego to nie jest dobry dar dla tego dziecka. I często tak jest z nami. Prosimy o pewne dary, które nie są dla nas dobre. Mogą nam zrobić wielką krzywdę. Dzisiaj w Ewangelii Chrystus mówi bardzo ważne słowa. To ileż bardziej Ojciec wasz, który jest w niebie, da to, co dobre proszącym Go. Więc Bóg chce ci dać to, co jest dobre dla ciebie. Żebyś ty mógł spełnić swoje życie, żebyś mógł być spełniony w swoim życiu. Żebyś był szczęśliwym. O tym cały czas mówimy, cały czas powtarzamy to, że chcemy być ludźmi szczęśliwymi. I to Pan Bóg chce ci dać. Tylko poproś Go. I do tego tak, trzeba trochę pokory. Trzeba uklęknąć i powiedzieć: Panie Jezu, wiesz co? Nie daję sobie rady. Potrzebuję Cię. Pomóż mi w tym, w tamtym, w innych rzeczach. Pomóż mi być szczęśliwym. Pomóż mi być świętym. Pomóż mi być tym, który daje świadectwo w tym dzisiejszym świecie. Pozwól mi się Tobą dzielić z innymi ludźmi. Ja Ciebie potrzebuję.
Prośba jest bardzo ważna w naszym życiu, nie zapominajmy o niej. A jeżeli czegoś nie dostaniesz, to może, tak jak mówiliśmy też wcześniej, nie modlisz się z wiarą. Albo może modlisz się o coś, co nie jest dla ciebie dobre. Albo może Pan Bóg ci to da, tylko w innym czasie, w innym momencie. Więc proś Chrystusa z wiarą, bo Jego serce jest pełne, hojne dla wszystkich, którzy wzywają Jego miłosierdzia. Dlatego szczególnie powinniśmy prosić o miłosierdzie dzisiaj, kiedy jest święto Najświętszego Serca Pana Jezusa. To serce, które zostało przebite, z którego wypłynęła krew i woda, z którego wypłynęły wszelkie łaski, z którego, możemy powiedzieć, wypłynęło dla nas zbawienie. Uklęknij dzisiaj przy krzyżu i poproś Chrystusa o Jego miłosierdzie, o łaski potrzebne, aby być świętym, o łaski, aby być Jego apostołem w tym dzisiejszym świecie. Pięknego dnia. Z Bogiem.